Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy rodzice przynieśli dzieciątko Jezus do świątyni, była tam również prorokini Anna, córk, Anna, córka Fanuela z pokolenia Asera, bardzo podeszła w latach. Od swego panieństwa siedem lat żyła z mężem i pozostała wdową. Liczyła już sobie osiemdziesiąt cztery lata. Nie rozstawała się ze świątynią, służąc Bogu w postach i modlitwach dniem i nocą. Przyszedłszy w tej właśnie chwili, sławiła Boga i mówiła o Nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jeruzalem. A gdy wypełnili wszystko według prawa pańskiego, wrócili do Galilei, do swego miasta Nazaretu. Dziecię zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Świat zaś przemija, a z nim jego pożądliwość. Kto zaś wypełnia wolę Bożą, ten trwa na wieki. Czy chcę trwać wiecznie z Bogiem? Czy mieszkanie przygotowane dla mnie w niebie chcę odziedziczyć? Czy chcę wejść do tej chwały, gdzie jest Chrystus wraz z tymi aniołami, którzy przy Jego narodzeniu śpiewali chwała na wysokości Bogu, z tymi aniołami, którzy zwiastowali pokój? Czy chcę być w tym miejscu, kiedy to, co tak naprawdę człowiek sobie, gdzie człowiek sobie ceni najbardziej miłość. I w tym miejscu właśnie to jest, bo człowiek jest kochany przez Boga. To pragnienie takie najgłębsze, gdzie czasami szukamy tego u drugiej osoby, żeby ktoś nas pokochał. Też my kochamy. Często to jest niezaspokojone, bo kocha nas za mało. Może jeszcze w młodym małżeństwie, świeżym, takim tygodniowym, dwutygodniowym, miesięcznym, rocznym jest często kocham cię, jesteś wspaniała. Czasami potem jest tego mniej. Natomiast pragniemy tego słowa, że nas kochają i inni, i że tego doświadczamy. Niebo właśnie jest tym miejscem. Wyobraźmy sobie, że te wszystkie nasze potrzeby, które są z tym związane, potrzeba docenienia, bycia blisko osoby kochanej będzie, bo będziemy blisko Boga, który wszystko nam oddał. Śpiewamy w kolędzie: oj maluśki, maluśki, czy nie lepiej by tobie siedzieć było w niebie? Wszak twój tatuś kochany, kochany nie wyganiał ciebie, a ty zszedłeś na ziemię, bo kochasz i chcesz, abyśmy my byli w niebie.
I dzisiaj święty Jan bardzo wyraźnie mówi nam o tym, że ten świat przemija. Wszystko bowiem, co jest na świecie, przemija. To nie pochodzi od Ojca, lecz od świata. I dzisiaj święty Jan mówi bardzo konkretnie o takich trzech pożądliwościach. Trzy pożądliwości, które walczą w człowieku. Z jednej strony na początku mówi o tym, że ludzie, do tych, których pisze, zwyciężyli złego z dużej litery. Złego ducha, który kusi, który jest, tak jak kusił w raju Adama i Ewę. I zwyciężyli tego złego ducha. Jest to możliwe dzięki temu, że ktoś trwa w Bogu, a Bóg w nim. Natomiast świat ciągle tak jakby kusi człowieka. Co, co jest tym, co pochodzi od świata? Tym światem, co jest. Święty Jan dzisiaj wymienia trzy pożądliwości i o tych trzech pożądliwościach będzie dzisiaj. Pierwsza to, co jest na świecie, czyli pożądliwość ciała, pożądliwość oczu, druga i trzecia pycha tego żywota. Święty Jan mówi o pożądliwości ciała. Oczywiście jest to związane z szóstym przykazaniem. Też z pożądliwością do kobiety, która nie jest czyjąś żoną. Nie będziesz pożądał żony bliźniego swego. Chrześcijaństwo tutaj zrobiło bardzo duży krok do przodu, dlatego że chce dowartościować kobietę, jej ciało. W Babilonie, tata, nie, nie tata. W Babilonie w szóstym wieku przed naszą erą kobieta z małym dzieckiem kosztowała dziewiętnaście szekli. To jest płaca za jeden dzień pracy. A w kulturze greckiej w piątym wieku przed naszą erą za młodą niewolnicę żądano sto pięćdziesiąt drachm, czyli płaca za dni, trzy dni pracy dorosłego mężczyzny. Zobaczmy, że kobieta miała małą wartość. Eurypides twierdzi, że jeden mężczyzna wart jest dziesięć tysięcy kobiet, a prawowity Żyd codziennie rano dziękował Bogu, że nie został stworzony kobietą. I teraz zobaczmy chrześcijaństwo, które przychodzi też z tą, z tą wiadomością, z godnością kobiety i jej równością z mężczyzną przed Bogiem. I mówi, nie będziesz pożądał, będziesz szanował, nie będziesz wykorzystywał do swoich celów. Pożądliwość ciała. Ksiądz Andrzej Zwoliński, jak mówi o pożądliwości ciała, mówi tak, cytując świętego Tomasza z Akwinu, który rozróżniał cnotę czystości i mówił o niej właśnie w kontekście szóstego przykazania i cnotę powściągliwości. Czym się różnią? Czystość jest porządkiem, który wewnętrznie panuje w dziedzinie płciowości. Czysty to znaczy ten, który żyje według swojego stanu.
Jesteś księdzem, żyjesz w celibacie, w czystości. Jesteś żoną, mężem, żyjesz w celibacie. Jesteś samotny, czekasz na to, aż będziesz miał żonę, albo z wyboru żyjesz w czystości. Natomiast powściągliwość jest cnotą pomocniczą, czymś jeszcze bardziej pomocnym, to znaczy, która służy opanowaniu tego, co w płciowości nie jest jeszcze uporządkowane. Trzeba wychować swoją płciowość. O tym pisze też katechizm Kościoła katolickiego. Potocznie stwierdzamy, że dany człowiek ma ciało. Ja mam ciało. To znaczy, mówię też o sobie, że mam swoje ciało i to sugeruje pewną zależność posiadania. Czyli ja mogę to swoje ciało ćwiczyć, wychowywać i tak powinno być. Bo jest pożądliwość ciała w nas. A to nie znaczy, że kiedy coś czuję, muszę to zrealizować. Ksiądz Pawlukiewicz miał ten sławny przykład, który powiedział na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim. Jak przychodzi marzec albo kwiecień, no to czy koty, czy psy realizują swoją, swoją pożądliwość, swój instynkt. Natomiast człowiek jest w stanie panować. To nie znaczy, że przychodzi impuls i człowiek musi za tym iść. Pożądliwość ciała, która prowadzi do tego, że człowiek jest światowy. Miłuje ten świat wtedy, kiedy żyje zgodnie z tą pożądliwością, a w ten sposób nie podoba się Bogu. Druga pożądliwość to pożądliwość oczu. Święty Maksymilian Kolbe mówi, że co człowiek widzi, chciałby to mieć. Chce to mieć. I stąd bardzo często jest ona związana z pogonią za bogactwem. Ja chcę mieć. Ksiądz Zwoliński mówi, że około siedemdziesiąt procent całej wiedzy o świecie właśnie czerpiemy przez oczy. Sam Jezus mówił, światłem naszym jest oko. Jeśli więc twoje oko jest zdrowe, całe twoje ciało będzie w świetle. Lecz jeśli twoje oko jest chore, całe twoje ciało będzie w ciemności. Współczesna kultura opiera się bardzo dużo na widzeniu. Telewizja, kino, seriale, reklamówki, magazyny, billboardy, to wszystko atakuje nasze oczy. Tym bardziej właśnie jest konieczne prowadzenie ascezy oczu, czyli mądry dobór tego, co oglądam, bo nie wszystko muszę oglądać, jak leci, zmieniając kanały. Mogę też wybrać, co chcę obejrzeć. Chodzi o krytyczne podejście do tego, co jest podsuwane przez obrazy czy przez treści. I to wtedy chroni człowieka przed takim intelektualnym śmietnikiem, przed chaosem, który bardzo trudno jest Potem uporządkować, znaleźć siebie. I ksiądz Woliński zachęca do tego właśnie, do tej ascezy, która prowadzi do tego, żeby dbać o swoje oczy. Zobaczmy, że przy tych dwóch pożądliwościach, czy ciała, czy oczu, zaleca się ascezę. To znaczy, człowieku, możesz nad tym pracować. Możesz się temu poddać i żyć tą pożądliwością, mówiąc tak, to ja mam i lubię to i za tym idę. A możesz jako chrześcijanin, po to, aby mieć coś więcej, właśnie Chrystusa i Boga i relację z Nim, z tego rezygnujesz. Jezus mówi w błogosławieństwach, błogosławieni czystego serca. Dlaczego warto mieć czyste serce? Bo Boga będziesz oglądał. Ktoś mówi, Boga nie widzę, Boga nie słyszę. Dlaczego? Czy to nie jest czasem twoja wina, twoich oczu, twoich pożądliwości? Tego śmietnika, który się tworzy w głowie wtedy, kiedy karmimy się różnymi rzeczami, serialami. I wieczorem jeszcze to obejrzę, tamto obejrzę, a potem do modlitwy. I proszę księdza, mam myśli rozproszone na modlitwie i nie wiem dlaczego. A co jest w twojej głowie? Co wpuściłeś przez swoje oczy? I ostatnia pożądliwość to pycha tego żywota. Mówi się, że kwadrans po śmierci dopiero miłość własna umiera. Ksiądz Woliński też tutaj daje, mówi, że ona daje o sobie znać i to często w sposób bardzo bolesny właśnie dla innych osób, ta pycha tego życia. To jest chęć wywyższenia się. A za tą chęcią wywyższenia się nad innym od razu idzie pogarda. Pogarda dla drugich, czyli przygotowuje inne grzechy i może się stać źródłem wielkiego zła dla drugich, poniżenia innych, pogardy dla kobiety. Wtedy, kiedy jest podstawą ułatwiającą przedmiotowe traktowanie jej w życiu seksualnym. Pogarda dla biednych, kiedy łączy się z lenistwem i pomimo możliwości nie pomagam innym. Pogardą dla współpracowników, wtedy, kiedy chcę pokazać im, chcę się wywyższyć nad innych. Czasami są tacy, którzy, no właśnie, kiedy są zależni od kogoś, potrafią być pokorni. I tacy są, mili, uprzejmi, a wobec swoich podwładnych traktują ich z góry, tak jakby mogli ich zdeptać, gdzieś tam wezmą, wezmą ich po, pod buta. Pycha tego życia. I tak jak przy pożądliwości oczu i ciała jesteśmy wezwani do walki i zmagania, tak samo i przy tej pożądliwości jesteśmy wezwani do walki. Święty Maksymilian Kolbe w swojej konferencji w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku w Niepokalanowie we Wniebowstąpienie Pańskie Jezus wstępuje do nieba, właśnie tam, gdzie my zmierzamy. Mówił odnośnie tych trzech pożądliwości takie słowa, zwłaszcza pychy tego życia. Pan Bóg z miłosierdzia swego dopuszcza upadki i upokorzenia, żeby dusza poznała swoją pokorę. To jest najtrudniejsza walka. I kto pod tym względem nie walczy ze sobą, to i pod innymi względami się potyka. Pan Bóg jest samą prawdą. Nie może więc kłamstwa popierać. Jeśli dusza będzie wygórowanej miłości własnej, Pan Bóg z miłosierdzia odsuwa się od takiej duszy, aby poznała, co może o własnych siłach. I inaczej postąpić nie może, bo jest prawdą. Jeżeli dusza uzna swoją słabość, to się uzdrowi, a gdy nie, to będzie z nią ciężko. Ale i pod tym względem przy niepok- przez Niepokalaną wszystko możemy. Nie ma tak rogatej pychy, żebyśmy przy jej pomocy, przy pomocy Niepokalanej nie wykorzenili jej. Już to samo, że dusza zwraca się do Niepokalanej, jest pokorą. Jest to więc lekarstwo pewne, niezawodne i najłatwiejsze dla wszystkich. Starajmy się na własnej skórze doświadczyć, że przez Niepokalaną wszystko możemy. Mówmy to wszystkim i ludziom świeckim. Przez Niepokalaną prowadzi droga do wielkiej świętości. Nie pochodzi od Ojca pycha tego życia, pożądliwość ciała i pożądliwość oczu. Nie mów, że Bóg to ci daje, bo ci tego nie daje. To pochodzi od świata, ale też od ciebie. Świat przemija, a z nim te wszystkie trzy pożądliwości. A kto wypełnia wolę Bożą, ten trwa na wieki. Jak chcesz żyć? Za czym chcesz iść? Z którą pożądliwością czujesz, że trzeba zrobić trochę porządku przez twoją ascezę i przez pracę? Nie, jest, nie jesteśmy chrześcijanami po to, aby nie walczyć i nie pracować nad sobą i mówić, już tak mam, że jestem pyszny. Możesz pracować nad tym i prosić Boga o pomoc. Zobaczmy dzisiaj Annę. Ona jest pięknym wzorem z Ewangelii właśnie kobiety, która nie miłuje świata. Siedem lat żyła z mężem, została wdową i jest w świątyni dniem i nocą. W postach, w modlitwach pracuje nad sobą, sławi Boga, jest blisko Boga. Nie miłuje świata, ale jest przy Bogu. To nie znaczy teraz, że no właśnie, kaplica adoracji ma być otwarta dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Bo wszyscy będziemy, zostawimy swoje domy i będziemy tak jak Anna. Nie. Trzeba dbać o rodzinę, tylko w tej rodzinie właśnie, nie miłując świata, zwalczając te pożądliwości, starać się miłować Boga. I obyśmy my, szukając tej wierności Boga, tak jak Anna, mogli zobaczyć Boga, bo ona go zobaczyła na ziemi. Chrystusa, który objawił się w świątyni. Oby i nam Chrystus się objawił wtedy, kiedy przyjmie nas do swojej chwały. Amen.